I wiesz, ja wtedy uratowałem tego gołębia.
Kierowniku!
Co jest?
Poratuj dwa złote.
Ja nie mam, naprawdę.
Nie masz? Zaraz wracam. Nie będę oszukiwał. Nie mam na dom, na rodzinę, rozdzielę z domu życia i potrzebuję pieniędzy. Ma pan dwa złote?
Piękna historia, ale dalej nie mam.
To zawsze działało. A ty masz?
Tato, uspokój się! Czy ty zawsze musisz mi robić wstyd przy chłopakach?
A weź przestań, co ty się własnego ojca wstydzisz?
Masz i spierdalaj.
Dzięki.
I co, rozbiłaś tą skarbonkę?
Tak, ale mam tylko tyle.
Dobra, przeliczmy to.
trzydzieści, pięćdziesiąt. Brakuje nam trzydziestu groszy.
No jak same miedziaki wzięłaś, to nie dziwne.
No ale przecież tu też są srebrne.
No i co teraz zrobimy?
Właśnie, ja chcę loda!
Czy ktoś mówił loda? Też bym chciał loda. Ej, dziewczęta, chcecie loda?
Tak, chcemy loda!
Tak, chcemy loda!
Słyszałem, że chcecie loda, to jak chcecie loda, to chodźcie.
Dobra.
Chodźcie, pokażę wam takie jedno fajne miejsce.
Ej, Wera, on w ogóle wie, jaki my smak lodów lubimy?
On stawia.
<laughs> Jak to stawia, ten stawia.
Hmm, kogo by tu podpierdolić? Tego nie, jakiś za spokojny. Ten wyrzuca śmieci na trawnik. Co? Wyrzuca śmieci na trawnik? Dzwoń po straż miejską. Jak to na interwencji? Dobra, sam to załatwię.
Ale zjeb.
W imieniu straży sąsiedzkiej nakazuję ci stanąć teraz!
Bo co?
Bo co? Bo zadzwonię na policję.
Hola, hola, przecież ty też wyrzuciłeś przed chwilą telefon na trawnik, co?
O kurde. Halo, straż miejska? Chciałbym się podpierdolić. Tak, wyrzuciłem telefon na trawnik.
A ty już zjadłaś?
Tak, a co?
Bo masz coś na brodzie.
Co?
Spermę po lodzie.
Na chwilę i lecimy. Pieprzyć bilet.
O, idzie pan Spóźnialski.
Spóźniłem się, bo wsłuchiwałem się w przekaz, a przekaz ma tylko problem. Problem, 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 problem.
Problem? Ty kurwa! Masz jakiś problem?
Słyszałem, że ktoś tu ma problem. To kto chce pierwszy wpierdol?
Spokojnie, stary, przecież to jest dziewczyna.
Dobra, to ty dostaniesz pierwszy, a ona dostanie druga. <laughs> No, a ty mi będziesz pro adresy. <laughs> Ale dzisiaj zrobię przypał na osiedlu. <laughs> Kupiłem sobie spraya. Każdy będzie wiedział, że to ja, to mój znak rozpoznawczy. <laughs> Ale przypał.
Ej, gówniarzu!
Psy, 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 psy.
Ej, młody, chcesz coś kupić?
Nie no, zostaw mnie, wczoraj też pytałeś, ja jestem grzeczny, nic nie biorę.
Dobra, nie dygaj. Patrz, co mam.
Co masz?
Zobacz, jaki słodki miś, on chce być twój.
Jaki słodki.
Tylko uważaj, on uzależnia.
Psz, jak mi się może uzależnić? Mamo, nie zasnę.
Co nie zasnę?
No nie zasnę.
Mówiłam ci, że jest pranie i będzie dopiero jutro, jak wyschnie.
O Boże, tak samemu w domu to nagrywać to trochę chujowo.
Wyrzuciłem trawnik na telefon.
Kto stawia, ten stawia. <laughs> Zaśmiała się.
Kierowniku. Oła, czekaj, kurwa.
A sekabance.
Ej, chłopaki, chłopaki, chodźcie na obiad! Mam spierdolić?
No. Tak, teraz uciekasz. Dobra, słuchajcie, jeżeli wam się spodobało, to zostawiamy łapeczkę w górę, subskrybujemy kanał. Co?
I wbijamy na Instagramy.
No nie, jeszcze raz!
Na Instagramy wbijamy. Co jeszcze raz? Ten, pokazuje się filmik.
A teraz lecimy na obiad.
A, no właśnie, siema.